Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zdobyć darmowego expa w trybie kreatywnym. Pierwsze co robimy, to wpisujemy kod wyspy. Będziecie mieli go w opisie jakby co. Wchodzimy tutaj, prywatna i sobie po prostu wchodzimy w tą gierę. No i w tym czasie możecie zejść na dół, zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, aby was już nic nie ominęło. Łapkę w górę, jeśli film wam się spodoba. I komentarz, jeśli byście chcieli, żebym też robił ratowanie świata i tam giveawaye mógłbym robić. Mam całkiem sporo rzeczy, więc respimy się w tym miejscu na mapie. Idziemy do przodu. Tutaj to jest taka mapa. Najlepiej wziąć sobie tutaj, po prawo macie 1.3 speed i po prostu się budujemy do góry. I jak już się... No teraz zrobię cięcie i wam pokażę, jak już się zbuduję. A więc już jestem tutaj. Tyle się zbudować, aż musiałem. Tutaj, w tym miejscu, jak wejdę, dostaję expa. Więc wszystko sobie zniszczmy. Postawmy sobie ściany. I tak przy ścianie musimy. Ja to do końca nie umiem. O, wychodzi mi. Musimy tak przy ścianie. Kurde. Wychodzi mi coś, ale no tak średnio. Staram się tutaj jakoś zrobić. Może tyłem będzie prościej, nie. Tutaj jakoś się staram to zrobić, ale to na początku tylko to będzie dawało aż tyle. Później jak przestanie dawać, to znajdźcie sobie najlepiej jakoś inne miejsce. Sobie daję tak podłogę i sobie szukam. Co nie wiem, gdzieś idę, załóżmy, że w prawo albo w lewo. Tutaj może być. Jakoś się staram to zrobić, no ale jeśli wam już przestanie dać expa, to wyjdźcie i wejdźcie. To na tyle z mojej strony. Dzięki za oglądanie. Jeśli chcecie, żebym nagrał ratowanie świata, to napiszcie w komentarzu i się zobaczy. Więc siemano, cześć. Do następnego.